Hej, z tej strony Tomek z Zostań Muzykiem. Dzisiaj film, na który wiele osób czekało. Pokażę Wam moje top 5 ćwiczeń dla początkujących. Jeśli chcesz grać lepiej i nie boisz się wyzwań, to koniecznie zostań ze mną do końca. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zapraszam do kliknięcia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków. A teraz, nie przedłużając, numer 5 na mojej liście. To ćwiczenie, mimo swojej pozornej prostoty, może być najważniejszym, które Ci dzisiaj pokażę. Nauczysz się w nim, jak rozluźniać rękę. Jest to umiejętność, bez której nie sposób grać długich i trudnych utworów. Zwróć uwagę na dwie sprawy. Po pierwsze, każdy palec gra w luźnym, elastycznym zaokrągleniu. Nie możemy dopuścić do przeprostu palca. Po drugie, na każdym dźwięku delikatnie ruszam przegubem i upewniam się, że cała ręka jest elastyczna i luźna. Opieram się jedynie na wciśniętym aktualnie palcu. To ćwiczenie najlepiej zagrać w trzech fazach. Sama prawa, sama lewa, oczywiście tak samo luźno, elastycznie, okrągłe i razem. Pamiętaj, by się nie spieszyć. Tutaj wskazane jest grać bardzo wolno. A teraz zapraszam do numeru 4. W tym ćwiczeniu popracujemy nad rozruszaniem palców. Jest to jedna z najbardziej popularnych wprawek pianistycznych. Powinno się ją ćwiczyć na trzy różne sposoby palcowe. Najpierw 1, 2, 3. I w drugą stronę. Teraz palcowanie 2, 3, 4. Tu już jest trochę ciężej. I potem w drugą stronę. A na koniec najtrudniejsze palcowanie, ale którego nie wolno pominąć. 3, 4, 5. W tym ćwiczeniu możemy pracować nad stopniowym przyspieszaniem. Ważne jest, by wyczuć, kiedy gram za szybko. Wtedy przestaję kontrolować palce i zaczynam się spinać. To znak, że należy odpocząć, zrobić kilka ćwiczeń rozluźniających i zwolnić tempo. Na kanale jest świetny film w tym temacie. Link w opisie. Wracając do ćwiczenia, tak jak poprzednio, sposób na nie to najpierw prawa, potem lewa i na sam koniec można spróbować razem.
A teraz numer 3, czyli ćwiczenie na trójdźwięki i ich palcowanie. Umiejętności w nim zawarte pomogą nam w tworzeniu akompaniamentu do aktualnie popularnych piosenek. W tym ćwiczeniu na przykładzie trójdźwięku C-dur wpoimy sobie dobre palcowe nawyki. Zaczniemy niewinnie od pojedynczych dźwięków. Zwracajmy tu uwagę na to, jakim palcem zagrać jaki dźwięk. Ostatni przewrót. Czas na kolejny etap. Tu musimy zwrócić uwagę na to, czy palce nie wciskające dźwięków nie są usztywnione, nie sterczą, czyli po prostu czy są luźne. Teraz, kiedy się osadziłem na trójdźwięku, mogę rozluźnić przegub. No i na koniec gramy od razu trójdźwięki. Na każdym z nich możemy zrobić delikatne ruchy nadgarstka, jak przy ćwiczeniu z początku dzisiejszej lekcji. A teraz to samo, tylko lewą ręką. Zagram od razu trzecią wersję. Uwaga na palcowanie. Przy drugim przewrocie mamy 5, 2, 1. A jeśli chcesz pogłębić swoje umiejętności w grze trójdźwięków i ich przewrotów, zapraszam do tego filmu. Znajduje się w nim jedno ćwiczenie, które pozwoli Ci wejść na kompletnie nowy poziom w grze na pianinie. A teraz numer 2, czyli coś dla fanów niezależności rąk. To ćwiczenie to słodka, niewinna gama C-dur. Uwaga na poprawne palcowanie. Ale by nie było tak prosto, zagramy ją na dwa różne sposoby artykulacji jednocześnie. Prawa będzie grać w technice staccato, podczas gdy lewa zagra legato. To ćwiczenie należy grać w bardzo wolnym tempie, by mieć kontrolę nad artykulacją w każdej z rąk. Posłuchaj. Kiedy już wychodzi, zamieniamy ręce. Lewa staccato, a prawa legato.
A jeśli szukasz więcej ćwiczeń na niezależność rąk, zapraszam tutaj. Czas na numer 1. Moje ulubione ćwiczenie. Służy ono do pracy nad dynamiką. Byłoby super, gdybyś miał instrument z dynamiczną klawiaturą i pedał. Jeśli nie, możesz potraktować to ćwiczenie jako techniczno-palcowe. Na początku zagram bez zmiany głośności. Teraz będę przechodził od cichego do głośnego i z powrotem. Zaczynam delikatnie cicho, powoli zwiększam, teraz najgłośniej i przez ostatni takt wyciszam. I znowu od delikatnego coraz więcej, jeszcze więcej i zmniejszam. Tutaj może panować pełna dowolność w zakresie dynamiki. To ćwiczenie jest po prostu po to, by poczuć kontrolę nad tym, co chcemy zagrać. Pedał w ćwiczeniu wymieniamy co takt. Dajcie znać, czy chcecie osobne wideo o tym, jak prawidłowo korzystać z pedału i jak go odpowiednio wymieniać. I tak właśnie prezentuje się moje top 5 ćwiczeń dla początkujących i średnio zaawansowanych. Daj znać w komentarzu, które z ćwiczeń podobało Ci się najbardziej. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczka. A jeśli chciałbyś otrzymać nuty do dzisiejszej lekcji, koniecznie zapisz się na nasz darmowy newsletter. Wysyłamy tam wiele przydatnych poradników, takich jak to czy to. Żeby się zapisać, kliknij w link pod filmem. Czeka Cię masa miłych niespodzianek. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.